Mamy dobre wiadomości. Rysie pojawiły się na Dolnym Śląsku. Zaobserwowano je w Karkonoszach i Górach Izerskich. Szacuje się, że w Karkonoskim Parku Narodowym jest od 4 do 6 osobników. Od kilku lat regularnie spotyka się ich ślady, a ostatnio udało zarejestrować się rysia na fotopułapce. Rysie mają bardzo długie łapy, co pozwala im na dalekie wędrówki, stąd też pojawiają się w naszym województwie i mogą wędrować także do innych lasów. Ich ulubionym siedliskiem jest puszcza, gdzie jest, wiadomo, taki naturalny las, wiele kryjówek i ofiar dla rysi. Polują głównie na sarny, zające, młode jelenie, ptaki. Ryś to doskonały myśliwy, który głównie poluje z zasadzki, z ukrycia. Niestety rysie są zagrożone wyginięciem, ale na szczęście jego ochrona w Polsce działa i dzięki niej powoli wraca na obszary, w których kiedyś występował. Ryś zaczął pojawiać się także w innych regionach Polski, gdzie wcześniej go nie spotykano. Co niesamowite, ryś ma takie szerokie łapy, które zapobiegają jego... No, dobrze mu się jest dzięki nim przemieszczać nawet po śniegu. W razie potrzeby potrafi też pływać. No i oczywiście doskonale wspina się na drzewa. Na krótkie dystanse ryś jest bardzo szybki. No i co ciekawe, to jest największy polski kotowaty, poza żbikiem i kotem domowym. Przyczynił się do tego głównie człowiek, dlatego że przekształcił puszcze w takie lasy gospodarcze, w których jest mniej kryjówek dla rysia i mniej saren. A także kłusownictwo, dlatego że rysie niestety łapią się we wnyki i niestety w okropnych męczarniach konają w nich. Także polowania dla pięknego futra rysia.
No, myślistwo, ograniczenie ofiar. Mama ryś potrzebuje, aby w środowisku było bardzo dużo saren, aby móc wykarmić potomstwo. Także ograniczenie liczebności jeleniowatych to także zagrożenie dla rysia, a także zanikanie takich korytarzy ekologicznych, czyli połączenia pomiędzy poszczególnymi lasami, budowa dróg i autostrad, dlatego że ryś ani żadne inne duże zwierzę nie jest w stanie pokonać autostrady, jeżeli nie wykona się nad nią specjalnego przejścia dla dzikich zwierząt. Na szczęście takie przejścia zaczęły się pojawiać w Polsce i z fotopułapek wiemy, że rysie także z takich przejść korzystają. We wrocławskim zoo mamy 4 rysie, para rodzicielska Pandora i Orkan oraz ich dwie córki. Najczęściej można z przodu blisko szyby zobaczyć mamę, Pandorę. Ulubionym miejscem Orkana jest jedno z najwyższych drzew, a córki są właśnie raz u Orkana, a raz u Pandory, także przechodzą. Najlepiej zaobserwować je rano albo późnym popołudniem. To też taka straszna ciekawostka. W związku z ASF i rozprzestrzenianiem się dzików zamknięto niektóre przejścia dla zwierząt nad autostradami, co stanowi też ogromną przeszkodę dla rysi, dlatego że nie mogą dalej wędrować, a niestety skończyło się to tragicznym wypadkiem dla wilka, dlatego że takie przejście było zamknięte. On wędrował wzdłuż ogrodzenia, aby przedostać się na drugą stronę, nie miał takiej możliwości, więc przeskoczył ogrodzenie i niestety zginął na autostradzie, także taka przykra informacja. No i też ważna wiadomość, żeby tych przejść nie zamykać, bo korzystają z nich także inne zwierzęta niż dziki.